Dzisiaj robimy unboxing pudełka yy, z, yy, na Halloween yy, mojej koleżanki.
Um.
No dawaj, otwieram.
Tada, tada, o wow!
O, różdżka, pokaż to.
Nie widziałam tego nigdy. Jaka piękna różdżka.
Pokaż ją.
Czekaj, oj, chyba coś rozerwałam.
Oj, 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 oj.
Ajajaj. <laughs> Tonatka plastikowa.
Czekaj, daj na chwilę.
I ona taka piękna.
Daj na chwilę. Taka czary, mary, hokus pokus.
O! Piękne!
Abracadabra.
Boże, ej, tu nie ma tych szkieł takich. Szaliczek! O Boże, jaki on piękny! Jaki milutki, dotknij, jaki on milutki, jaki...
No ale milutki bardzo. Nigdy go nie, wcześniej nie dotykałam.
Jaki on długaśny.
Ale ekstra. Załóż go na siebie.
Nie, albo tak.
Znaczek Hogwartu.
O to czasem nie w drugą stronę?
Aha. W sensie nie Hogwartu, tylko Gryffindoru.
Du, du. Krawat!
Krawat?
O.
O! Nie krawat.
Nie, dostałam krawat.
No.
Jak się to zakłada?
Mm, weź to na chwilę.
Aha, bo to się...
Ale nie pokazuj mnie całej, okej?
się... No, ale ja tu...
Okay? Ja ci to otworzę.
No ja robię coś innego, jakieś, jakieś dzieci z balonami tam.
Jaka... A jaki piękny wisiorek.
Mm, no.
Jezu, jakie to jest długie.
Jaki on piękny. Klepsydra. Okej.
Nie wiem, jak to się wiąże. To się chyba tak wiąże. Albo nie? Jakie to jest milutkie.
Z amuletem przez świat. Było z paczką przez świat.
No nie. A, jeszcze się uduszyłam.
A Wika, a to czasami się nie zapina o to?
Tak.
W sensie o ten.
Nie.
Ale tutaj trzymaj to, bo tu będziesz miała.
Tutaj masz to takie... Ale zobacz, tu masz takie, o.
Trzymaj, bo będzie czarny ekran. Um.
Pokaż to. No, ale bardziej tutaj.
Nie dostałam spódniczki!
Ale nie fajnie.
Jaki skandal. E, I, E, U, I.
Na pewno nie ma?
Ale tam była pokazana spódniczka.
A może była udawana. Załóż to na siebie.
Będzie mi ciepło?
Chwilowa przerwa. Już. Tak wygląda w tym stroju. No to to już koniec. Pa.